Drodzy bracia i siostry, poranek jest czasem szczególnym, który wielu z nas traktuje zbyt lekko. Budzimy się, często zmęczeni, myśląc już o obowiązkach, które czekają nas w ciągu dnia. Jedni zmagają się z bólem ciała, inni z ciężarem serca, jeszcze inni z niepokojem o rodzinę, zdrowie czy przyszłość. W takich chwilach zapominamy, że pierwsze minuty dnia nie są zwykłym przebudzeniem, ale duchową bramą, przez którą wchodzimy w cały dzień. Jeśli w tych pierwszych chwilach pozwolimy, by serce przejęły lęk i zniechęcenie, to cały dzień nosi w sobie to napięcie. Ale jeśli już o poranku oddamy chwałę Bogu, jeśli nasza dusza zwróci się ku Niemu w uwielbieniu, to od razu zmienia się atmosfera, w jakiej wchodzimy w życie codzienne. Moi drodzy, w kulturze polskiej często mówi się, że jak dzień się zacznie, taki będzie do końca. I choć brzmi to jak przysłowie, kryje się w tym głęboka prawda duchowa. Pierwsze chwile po przebudzeniu to moment, w którym nieprzyjaciel próbuje szeptać do naszych myśli. Nie dasz rady, znowu ci się nie uda, znów będzie źle. Każdy z nas zna ten ciężar, kiedy zaraz po otwarciu oczu do głowy przychodzą niepokojące myśli. To nie jest przypadek, to jest walka o nasz poranek. Dlatego trzeba nauczyć się odpowiadać inaczej, zamiast poddawać się lękom, trzeba od razu skierować duszę ku Bogu i pobłogosławić Go całym swoim sercem. Wtedy, drodzy, dzieje się coś niezwykłego, powietrze w pokoju zmienia się, a ciężar zaczyna ustępować. To, co miało nas przygnieść, zostaje odsunięte na bok. Pomyślcie przez chwilę o zwyczajnym poranku. Ile razy zaczynaliście dzień od narzekania? Znowu boli mnie kręgosłup, znowu muszę iść do pracy, znowu tyle obowiązków. A teraz wyobraźcie sobie, że ten sam poranek zaczynacie od słów: błogosławię Ciebie, Panie, całym moim sercem. Dziękuję, że jestem żywy, że mogę wstać, że dajesz mi nowy dzień. Ta prosta zmiana nastawienia otwiera zupełnie inne drzwi. To jakby wpuścić światło do pokoju, który przez całą noc był ciemny. Nie trzeba niczego wielkiego, wystarczy decyzja, by błogosławić Boga w pierwszych chwilach dnia. To jest duchowy klucz, który może zmienić życie każdego z nas. Drodzy, nie myślcie, że to teoria dla świętych czy zakonników. To jest praktyka dla zwykłych ludzi, dla ojców i matek, dla dziadków i babć, dla pracowników i emerytów. Kiedy człowiek zaczyna dzień od błogosławienia, to jakby zakładał na siebie duchową zbroję. Zły nie może wtedy tak łatwo dotknąć naszego serca. A przecież wszyscy wiemy, że każdy dzień niesie swoje trudności. Choroby, rachunki, konflikty w rodzinie, to wszystko jest realne i boli. Ale właśnie dlatego poranek ma taką moc. Jeśli zaczniemy go w obecności Boga, wtedy to, co trudne, nie złamie nas, ale zostanie przemienione w siłę. Pozwólcie, że podzielę się pewnym obrazem. Widziałem kiedyś kobietę, która przez wiele miesięcy nie potrafiła podnieść się z depresji. Każdego ranka leżała w łóżku i płakała, nie mając siły wstać. Aż w końcu ktoś poradził jej, by zaczynała dzień od prostych słów błogosławieństwa. Pierwszego dnia to była walka, bo nie czuła nic poza bólem. Ale drugiego dnia powtórzyła te słowa.
Trzeciego dnia poczuła ciepło, które rozchodziło się po jej ciele, a łzy rozpaczy zamieniły się w łzy wdzięczności. Bracia i siostry, czy to nie jest dowód na to, że poranek to moment duchowej decyzji? Od tego, jak go zaczniemy, zależy reszta naszego dnia, a czasem i całe nasze życie. Polska kultura, szczególnie wśród starszego pokolenia, uczyła nas, by dzień zaczynać od znaku krzyża, od krótkiej modlitwy. Wielu z was pamięta jeszcze babcie i dziadków, którzy od rana klękali przy łóżku. Dziś łatwo to zbagatelizować, bo tempo życia się zmieniło. Ale właśnie teraz, gdy świat pędzi, gdy z każdej strony atakują nas informacje i troski, tym bardziej potrzebujemy wrócić do tej praktyki. To nie jest przesąd, to jest duchowa strategia. To jest sposób, by postawić serce na fundamencie, zanim wstąpimy w codzienne obowiązki. Chciałbym, abyście zrozumieli, że poranne błogosławienie nie jest tylko ładnym zwyczajem. To jest broń duchowa. Nieprzyjaciel wie, że jeśli uda mu się przejąć nasz poranek, to łatwiej będzie go prowadzić przez cały dzień. Ale jeśli my już na starcie powiemy, błogosławię Cię, Panie, i cała dusza moja jest Twoja, to wówczas wróg traci przewagę. To jest jak walka na polu bitwy, kto pierwszy zajmie pozycję, ten wygrywa. I dlatego właśnie pierwsze minuty dnia są tak decydujące. Kiedy zajmujemy je dla Boga, stajemy się zwycięzcami, zanim jeszcze dzień na dobre się rozpocznie. Moi drodzy, wiem, że wielu z was nosi ciężary, które wydają się nie do uniesienia. Może budzicie się rano z bólem ciała, może serce ściska was ze strachu o dzieci, wnuki czy przyszłość. Może wstajecie z poczuciem bezsensu, jakbyście już nie mieli siły dalej walczyć. Ale chcę wam dziś powiedzieć, nie jesteście sami. Poranek, który zaczynacie w obecności Boga, jest porankiem, w którym niebo otwiera się nad waszym domem. To nie jest wyobraźnia, to jest realna duchowa rzeczywistość. Powietrze w pokoju staje się inne, atmosfera się zmienia, a serce dostaje siłę, której wcześniej nie miało. To jest dar, który każdy może otrzymać, jeśli tylko zdecyduje się rozpocząć dzień od błogosławieństwa. Bracia i siostry, nie bójcie się spróbować. Zróbcie to jutro rano. Nie zaczynajcie dnia od telewizora, od telefonu, od narzekania. Zacznijcie go od słów błogosławieństwa. Powiedzcie głośno, moja dusza błogosławi Pana, moje serce wywyższa Go, dziękuję za życie i za ten nowy dzień. To są słowa, które zmieniają atmosferę w waszym domu. I nawet jeśli za oknem będzie burza, nawet jeśli w gazetach będą złe wiadomości, nawet jeśli w rodzinie pojawią się trudności, wasze serce będzie umocnione. To jest pierwszy krok do duchowego zwycięstwa. Na zakończenie tej części chcę wam zostawić jedno przesłanie. Poranek nie jest czasem przypadkowym. To jest duchowa brama, przez którą przechodzimy każdego dnia. Można przejść przez nią z ciężarem i lękiem, a można wejść z błogosławieństwem i wiarą.
Wybór należy do nas. I dlatego zachęcam was, drodzy, abyście już od jutra postanowili, każdy dzień będę zaczynał od błogosławienia Boga. To jest klucz, który otworzy wasze serca, wasze domy i wasze rodziny na Bożą obecność. A wtedy zobaczycie, że życie, które wydawało się ciężarem, zacznie stawać się źródłem radości i pokoju. Drodzy bracia i siostry, obiecałem, że przejdziemy dziś głębiej od porannej decyzji błogosławienia do trzech wielkich darów, które Bóg składa w sercu człowieka: przebaczenia, uzdrowienia i odnowy. To nie są piękne hasła do kalendarza. To jest mapa wyjścia z ciemności. I tak jak mówiłem wcześniej, poranek to brama. Gdy ją przekraczamy w duchu błogosławieństwa, otwierają się kolejne drzwi, a pierwsze z nich nazywa się przebaczenie. Bez tego nie ruszymy ani o krok. Przebaczenie to jak zdjęcie ciężkiego płaszcza, który latami obciąża barki. Nie trzeba najpierw zasłużyć, nie trzeba najpierw porządnie się poskładać, przeciwnie, to przebaczenie staje się początkiem porządkowania życia. Czym jest przebaczenie w praktyce? To decyzja serca, że nie pozwalam, by moja przeszłość rządziła moim porankiem. Wielu z nas, szczególnie w dojrzałym wieku, nosi w sobie długie listy żalów, do bliskich, do sąsiadów, do dawnego pracodawcy, czasem najboleśniej do samego siebie. Znam mężczyznę, który latami obwiniał się o jedno zdanie wypowiedziane synowi w gniewie. Wracało do niego jak echo o świcie i odbierało siłę. Dopiero kiedy zaczął dzień rozpoczynać od słów, błogosławię i powierzam, przebaczam i przyjmuję przebaczenie, zobaczył, że to echo cichnie. Przebaczenie jest jak klucz do kajdan, nie tylko uwalnia tego, komu przebaczamy, ale przede wszystkim nas samych. Bo nie ma cięższego łańcucha niż zawziętość i samopotępienie. Niektórzy powiedzą, ojcze, łatwo mówić, ale te rany są prawdziwe. Tak, są prawdziwe. Dlatego nie proponuję sztucznego uśmiechu, lecz drogę. Zacznij od małego kroku. Każdego poranka oddaj Bogu jedno imię, jedną sprawę, jeden epizod, który najbardziej boli. Nie próbuj od razu objęci wszystkiego. Dzisiaj jedno imię, jutro drugie. Wypowiedz je półgłosem i dodaj, wybieram wolność. Zobaczysz, jak z dnia na dzień serce zyskuje oddech. W naszej parafii była pani, która przez dziesięć lat nie potrafiła rozmawiać z siostrą. Zaczęła od tej porannej praktyki, dosłownie dwóch zdań, ale codziennie. Po kilku tygodniach zadzwoniła i powiedziała, nie pamiętam już, od czego się zaczęło. Chcę żyć dalej. To jest owoc przebaczenia, lekkość, która wraca do poranka. Drzwi drugie to uzdrowienie. I znowu, nie mówię o czarach ani o wypieraniu faktów. Mówię o tajemnicy, którą wielu z was doświadczało nieraz. Kiedy człowiek zaczyna dzień blisko Boga, ciało i dusza przestają być sobie obce. Słowa niosą balsam, myśli przestają szarpać, a napięcie w karku jakby odpuszcza. Ile razy słyszę, ojcze, tabletek biorę tyle samo, lekarz ten sam, a jednak od kiedy poranki oddaję Bogu, śpię lepiej i mniej się boję.
Uzdrowienie to nie tylko wynik badań. To także przywrócony pokój, uspokojony oddech, łagodniejszy ton w rozmowie, łzy, które tym razem płyną nie z rozpaczy, ale z wdzięczności. Często to właśnie wtedy choroba traci nad nami władzę, nawet jeśli jeszcze nie zniknęła z wyników, przestaje określać naszą tożsamość. Pozwólcie, że przytoczę krótkie świadectwo. Pewien pan po sześćdziesiątce, emeryt z Nowej Huty, od lat walczył z bólem stawów. Mówił, najgorsze było rano, zanim się rozruszałem, w głowie już budował się mur zniechęcenia. Zaczął od pięciu minut porannego błogosławieństwa, dziękował za oddech, za światło, za to, że może usiąść. Potem kładł dłoń na bolącym miejscu i wypowiadał słowa pokoju nad swoim ciałem. Po miesiącu przyszedł i powiedział, wie ojciec, ból nie zniknął cudownie, ale nie prowadzi mnie już na smyczy. Zamiast murów mam ścieżkę do przejścia. To jest uzdrowienie w realnym życiu. Czasem szybkie, czasem powolne, ale zawsze zaczynające się od tego, że serce przestaje być wrogiem własnego ciała. Trzecie drzwi to odnowa. Kochani, polubiliśmy zdanie taki już mój los. Z wiekiem łatwo przychodzi rezygnacja, młodość minęła, sił mniej, po co walczyć. Tymczasem odnowa, o której mówię, nie polega na cofnięciu kalendarza, ale na zmianie wysokości lotu. Wyobraźcie sobie orła, który nie spierając się z burzą, po prostu wznosi się ponad nią. On nie udaje, że chmur nie ma. On wybiera inną warstwę powietrza. Odnowa polega właśnie na tym, nie udaję, że nie ma trudności, ale nie pozwalam im dyktować kursu. Człowiek odnowiony patrzy szerzej, oddycha głębiej, słyszy ciszę nawet w hałasie dnia. I nagle to, co wczoraj przygniatało, dziś staje się do uniesienia. Jak praktycznie wejść w odnowę? Po pierwsze, konsekwencja. Odnowa nie przychodzi na skróty, ale lubi rytm. Pięć minut rano każdego dnia bywa więcej warte niż jedna godzina raz na miesiąc. Po drugie, prostota. Nie musisz układać długich formuł. Dwa zdania, które wypowiesz z serca, mają większą siłę niż najpiękniej brzmiąca recytacja bez życia. Po trzecie, wdzięczność. To ona porusza skrzydła. Wymień trzy rzeczy, za które dziękujesz, nawet jeśli to będzie kubek ciepłej herbaty, promień słońca na parapecie i czyjś uśmiech na klatce schodowej. Wdzięczność to przestrzeń, w której odnowa oddycha pełną piersią. Teraz posłuchajcie ważnej zależności. Te trzy dary tworzą cykl. Przebaczenie otwiera drzwi do uzdrowienia, a uzdrowienie prowadzi do odnowy. Jeśli zatrzymamy się tylko na jednym etapie, wciąż będzie nam czegoś brakować. Niektórzy z nas próbują pominąć przebaczenie i od razu proszą o uzdrowienie. Wtedy serce dalej ściska stary ból, a ciało nie ma gdzie położyć się w spokoju. Inni czują poprawę, ale nie wchodzą w odnowę, wciąż myślą po staremu, karmią się tymi samymi lękami i wracają na dawne kolejny. Dlatego zachęcam, idźmy tą drogą krok po kroku, ale całymi sobą.
Rano uwalniaj przebaczenie, potem módl się o uzdrowienie całej osoby, ciała, emocji i ducha i na koniec otwórz się na odnowę myślenia, patrzenia, reagowania. Ktoś zapyta, a co, jeśli nic nie czuję? To częsta pokusa. W duchowym życiu uczucia przychodzą i odchodzą, a wierność pozostaje. Wyobraź sobie rolnika z Podkarpacia. Wiosną wrzuca ziarno w ziemię. Przez kilka dni na powierzchni nie dzieje się nic. Czy to znaczy, że ziarno nie pracuje? Nie. Ono pęka, kiełkuje, przebija się przez ciemność. Tak samo twoje poranne błogosławieństwo. Jeśli dziś nie czujesz fajerwerków, nie martw się. Ziarno pracuje. W którymś poranku zauważysz, że pierwszy oddech nie jest już westchnieniem zniechęcenia, tylko spokojem. A potem przyjdzie dzień, w którym ktoś powie, jesteś inny. Co się stało? Wtedy będziesz wiedział, odnowa stała się twoją codziennością. Wreszcie kilka rad bardzo praktycznych, w duchu polskiego, konkretnego myślenia. Przygotuj wieczorem kącik poranka, krzesło, świecę lub obraz, szklankę wody. Odkładaj telefon w inne miejsce niż sypialnia. Zawieś na lodówce krótką formułę trzech kroków. Przebaczam i przyjmuję przebaczenie. Proszę o uzdrowienie. Wybieram odnowę. Rano usiądź prosto, połóż dłoń na sercu, oddychaj spokojnie i wypowiedź te trzy zdania na głos. Potem minuta wdzięczności. I na koniec jedno małe postanowienie na dziś, które potwierdzi tę drogę w czynach. Telefon do kogoś, z kim dawno nie rozmawiałeś, uśmiech dla sąsiada, spacer bez słuchawek. Małe kroki niosą wielkie zmiany, jeśli stawiasz je codziennie. Bracia i siostry, w waszych oczach widzę doświadczenie, które nie boi się prawdy. Dlatego mówię wprost, to działa. Nie dlatego, że my jesteśmy silni, ale dlatego, że kiedy o świcie stajemy w prawdzie o sobie z ranami, winami i lękami i oddajemy to wszystko Bogu, On robi to, czego my zrobić nie potrafimy. On rozwiązuje supeł winy przebaczeniem, koi ból uzdrowieniem i unosi serce odnową. A M Y? My mamy jedno zadanie, być wierni o poranku. Jutro, pojutrze, za tydzień. Tyle i aż tyle. Jeśli to podejmiesz, zobaczysz, jak poranek przestaje być brzemieniem, a staje się zaproszeniem. I wtedy, nawet jeśli chmury nie znikną od razu, nauczysz się lecieć ponad nimi, jak orzeł, który zna swój wiatr. Drodzy bracia i siostry, doszliśmy teraz do trzeciej części naszego rozważania, do praktycznej aktywacji tego, co już zostało powiedziane. Bo co nam przyjdzie z pięknych słów o przebaczeniu, uzdrowieniu i odnowie, jeśli pozostaną one jedynie teorią?
Wiara nie jest tylko uczuciem ani wzniosłą myślą, ale konkretnym działaniem, które podejmujemy w codziennym życiu. Dlatego chcę dziś podzielić się z wami prostą, ale bardzo skuteczną drogą, jak każdego ranka otwierać pięć portali błogosławieństwa i sprawić, aby stało się to stylem życia, a nie jednorazowym doświadczeniem. To nie jest praktyka dla mistyków, lecz dla zwyczajnych ludzi, którzy chcą żyć w pokoju i mocy Bożej od pierwszych minut dnia. Pierwszym portalem jest przebaczenie. Kiedy tylko otwierasz oczy, zanim sięgniesz po okulary, telefon czy gazetę, weź oddech i powiedz w swoim sercu: wybieram przebaczenie. Przyjmuję przebaczenie. Nie musisz od razu wymieniać imion i całej listy win. Wystarczy ogólna decyzja, by serce było wolne. To właśnie ta pierwsza deklaracja sprawia, że nieprzyjaciel traci swój najważniejszy argument, przypominanie dawnych błędów. Jeśli rano stajesz w prawdzie i przyjmujesz przebaczenie, reszta dnia nie będzie już ciągnięta w dół przez oskarżenia. Wiele osób mówi mi: ojcze, ale ja nie czuję, że jestem przebaczony. A ja odpowiadam, to nie uczucie jest fundamentem, ale decyzja. A uczucie, jeśli ma przyjść, przyjdzie w swoim czasie. Przebaczenie to najpierw wybór, a potem proces uwolnienia. Drugim portalem jest uzdrowienie. Po słowach przebaczenia warto położyć rękę na sercu albo na miejscu, które boli, i wypowiedzieć krótką modlitwę. Panie, przyjmuję Twoje uzdrowienie. Nie trzeba wchodzić w długie opisy swoich chorób, choć Bóg i tak zna każdy szczegół. Chodzi o świadome otwarcie ciała i duszy na to, że choroba nie ma być panem naszego życia. Znam wiele świadectw osób starszych, które zaczęły tę praktykę i odkryły, że choć choroba nie zniknęła, to ból stracił swoją władzę. Uzdrowienie to nie zawsze cud natychmiastowego wyzdrowienia, ale zawsze cud pokoju, który przychodzi mimo choroby. A ten pokój zmienia jakość życia bardziej, niż możemy sobie wyobrazić. Trzecim portalem jest odkupienie. Brzmi to może teologicznie, ale chodzi o coś bardzo praktycznego. Odkupienie oznacza, że twoje życie nie jest przypadkiem, że nie toniesz w chaosie, że ktoś już zapłacił cenę, by cię wyciągnąć z przepaści. Każdego ranka możesz powiedzieć, moje życie jest wykupione. Nie jestem niewolnikiem strachu ani przeszłości. Taka deklaracja sprawia, że spojrzenie na codzienność staje się inne. Nawet jeśli dzień zapowiada się trudny, już na starcie przypominasz sobie, że masz wartość i że twoje życie jest w dobrych rękach. Bracia i siostry, ilu z nas budziło się kiedyś z poczuciem bezsensu? A przecież odkupienie daje nam nowe znaczenie każdego dnia. Nie jesteśmy tu po to, by przetrwać, ale by iść naprzód z godnością. Czwartym portalem jest koronacja. Wiem, że to słowo może brzmieć dziwnie, ale spróbujmy je zrozumieć. Każdego dnia jesteśmy bombardowani myślami, jesteś nikim, jesteś za stary, nie dasz rady.
A tymczasem prawda jest taka, że każdy człowiek nosi w sobie królewskość. Nie w sensie bogactwa czy złota, ale w sensie godności dziecka Bożego. Kiedy rano powiesz, jestem ukoronowany łaską i miłosierdziem, to przypominasz samemu sobie, że nie jesteś byle kim. Korona to znak autorytetu. Jeśli nosisz ją w sercu, inaczej odpowiadasz na prowokacje, inaczej patrzysz na trudności, inaczej traktujesz samego siebie. Widziałem wielu starszych ludzi, którzy przez lata myśleli o sobie jako o ciężarze dla rodziny. A gdy zaczęli codziennie rano przypominać sobie o tej koronie, odzyskali poczucie własnej wartości i zaczęli żyć z nową siłą. Piątym portalem jest odnowa. To zwieńczenie porannego rytuału. Kiedy już przyjąłeś przebaczenie, uzdrowienie, odkupienie i koronę, możesz wypowiedzieć, moja młodość odnawia się jak u orła. Moje dni są nasycone dobrem. Nie chodzi o to, że nagle będziesz miał dwadzieścia lat mniej. Chodzi o odnowę ducha, o świeżość myśli, o nową energię do życia. Orzeł nie walczy z burzą, ale wznosi się ponad nią. Tak samo ty możesz zacząć dzień nie od narzekania na problemy, ale od wyboru, by patrzeć ponad nie. To zmienia sposób reagowania, rozmowy z bliskimi, całą atmosferę w domu. Ile razy słyszałem świadectwo, zaczęłam dzień od błogosławienia i odnowy, a kiedy dzieci przyszły ze swoimi problemami, nie krzyczałam, tylko słuchałam. To właśnie owoc odnowy. Drodzy bracia i siostry, te pięć portali nie działa jak magiczna formułka. Klucz tkwi w wierze i konsekwencji. Jeśli będziesz je otwierać każdego dnia, nawet jeśli początkowo nic niezwykłego nie poczujesz, z czasem zobaczysz owoce. Niektóre nasiona kiełkują szybko, inne potrzebują tygodni. Ale jeśli podlewasz je regularnie, wszystkie przyniosą plon. Dlatego zachęcam was, nie czekajcie na odpowiedni moment, na lepsze samopoczucie, na spokojniejszy czas. Zacznijcie jutro rano. A jeśli zapomnicie, trudno, zacznijcie pojutrze. Najważniejsze, żeby wracać i nie poddawać się. Bóg działa w naszej wierności, nie w naszych emocjach. W polskiej kulturze, szczególnie wśród starszych pokoleń, wiele osób miało swój rytuał poranny, znak krzyża, krótka modlitwa, pacierz. Dziś wielu z nas to zaniedbało, bo świat przyspieszył, a my daliśmy się wciągnąć w codzienny pośpiech. Ale właśnie teraz, gdy tempo życia jest tak szalone, potrzebujemy wrócić do tych prostych praktyk. To nie jest relikt przeszłości, to jest fundament przyszłości. Bo jeśli poranek należy do Boga, reszta dnia układa się inaczej. To jest duchowa matematyka, która zawsze działa. Chcę też dodać coś bardzo osobistego. Kiedy rozmawiam z ludźmi po pięćdziesiątce, sześćdziesiątce, siedemdziesiątce, często słyszę: ojcze, dla mnie już za późno. Tyle błędów, tyle straconych lat.
I wtedy przypominam, odnowa nie zna wieku. Orzeł, o którym mówimy, odnawia się w dojrzałości, nie w młodości. To właśnie w twoim wieku, z twoim doświadczeniem, możesz najlepiej zobaczyć, jak wielką moc ma odnowa. Nie jest za późno, by zacząć dzień inaczej. Nie jest za późno, by przeżyć resztę życia z nowym pokojem i nową siłą. Każdy poranek jest szansą, a jutro czeka już na ciebie. Na zakończenie tej części chcę, abyście zapamiętali jedną myśl. Poranna modlitwa to nie obowiązek, ale przywilej. To jak podniesienie flagi nad domem, zanim dzień się rozpocznie. Jeśli powiesisz flagę pokoju, dzień będzie w pokoju. Jeśli powiesisz flagę narzekania, dzień będzie w ciężarze. Wybór jest w twoich rękach. Dlatego mówię wam dziś, wybierzcie życie, wybierzcie błogosławieństwo, wybierzcie poranne otwieranie pięciu portali. Zróbcie to z prostotą, ale konsekwentnie, a zobaczycie, że niebo otwiera się nad waszym życiem. Bracia i siostry, to jest praktyczna droga, którą możecie zacząć już jutro. Nie potrzebujecie specjalnych książek ani długich formuł. Wystarczy decyzja, kilka zdań wypowiedzianych z serca i wierność w codzienności. A wtedy każdy dzień, nawet najtrudniejszy, stanie się przestrzenią, w której Bóg działa. I to właśnie jest największa tajemnica poranka, że to, co zaczyna się w ciszy, owocuje w całym dniu. Alleluja! Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie do końca. Subskrybujcie kanał, dajcie polubienia, aby promować Słowo Boże i napiszcie w komentarzach swoje przemyślenia na temat tej przypowieści. Podziel się nią z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Błogosławieństwa Bożego i do zobaczenia wkrótce.